Nie mam dokąd pójść, powiedziała młoda kobieta w ciąży. Ale milioner zrobił coś nieoczekiwanego. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego odbioru historii. Siedziałam na ławce na placu zamkowym, czując, jak drewniane listwy wbijają mi się w plecy, jakby chciały przypomnieć, że wszystko, co mnie otacza, jest twarde, zimne i nieprzyjazne. Mój brzuch, wyraźnie zaokrąglony, unosił się i opadał w rytmie nerwowego oddechu. Każdy ruch dłoni, przesuwającej się po napiętej skórze, nie miał nic wspólnego z czułością. To był odruch, który miał mnie utrzymać w świadomości, że nie jestem sama. Choć tak naprawdę samotność była jedyną towarzyszką, której mogłam ufać. Telefon leżał martwy w torbie. Już wiedziałam, że nie zadzwoni. Aleksy nie miał zamiaru pisać, a jeśli by napisał, słowa byłyby tym samym wyrokiem, który od tygodni odbijał się echem w mojej głowie. To nie moje dziecko. Słowa, które nie były tylko odmową, one miały ciężar wymazania. Jakby jednym zdaniem próbował wyrwać mnie z własnego życia, a to życie było teraz we mnie. Ścisnęłam pasek torebki. W środku miałam 980 złotych w pomiętych banknotach, dowód osobisty, który zaczynał się łuszczyć na rogach i chusteczkę jeszcze wilgotną od łez. W moim położeniu te rzeczy były jedynie drobnymi fragmentami przeszłości, które nie mogły mnie ochronić przed tym, co nadchodziło. I wtedy usłyszałam głos. Z tyłu, tuż za moim ramieniem, męski, stanowczy, ale z czymś nieokreślonym w tonie. Może zawahanie, może ostrożność. Przepraszam. Czy wszystko w porządku? Podniosłam głowę powoli, jakby obawiając się, że cokolwiek zobaczę, zmusi mnie do reakcji. Przede mną stał mężczyzna w granatowym płaszczu, o spojrzeniu, które nie było ani natarczywe, ani obojętne. Twarz miał spokojną, choć rysy zdradzały, że częściej nosił w sobie powagę niż uśmiech. Mateusz Krajewski. Przedstawił się lekko skinąwszy głową. Nie odpowiedziałam od razu, moje milczenie było tarczą. Każde pytanie z jego strony przyjmowałam jak cios. Każde słowo, które wypowiadałam, odcinało mi drogę odwrotu. Rozmowa między nami toczyła się urywkami, pełna przerw i spojrzeń, w których czaiła się wzajemna ostrożność. Nie chciałam litości, a on, jak się wydawało, jej nie proponował. Zamiast tego mówił o miejscu, o mieszkaniu w Żoliborzu, w którym nikt od dawna nie mieszkał. Mówił o nim tak, jakby było czymś więcej niż pustymi ścianami. Wspomniał, że należało do jego babci, pani Cecylii, która zmarła kilka lat wcześniej. Słuchałam, nie rozumiejąc, dlaczego mówi to właśnie mnie. Dlaczego ja? Zapytałam w końcu, czując, że muszę przerwać tę dziwną narrację, która coraz mocniej mnie oplatała. Zamilkł na chwilę, spojrzał w bok, jakby próbował znaleźć odpowiedź w pustce ulicy.
Kiedy byłem dzieckiem, moja matka nie miała dokąd pójść. Cecylia nas przyjęła. To zmieniło wszystko. Może teraz moja kolej, żeby oddać ten dług. Poczułam w gardle coś pomiędzy suchością a bólem. Nie byłam gotowa wierzyć w ludzi, którzy podają rękę obcym bez powodu, ale w jego głosie nie było ani taniego współczucia, ani oczekiwania wdzięczności. Brzmiał, jakby mówił o czymś nieuniknionym, jak o rachunku, który po prostu trzeba zapłacić. Nie znam pana. To było jedyne, co przyszło mi do głowy. A ja ciebie. Ale może to nie jest najważniejsze. Uśmiechnął się krótko, niemal niedostrzegalnie. Najważniejsze jest to, że masz gdzie być, bez pytań i bez warunków. Milczałam. Zastanawiałam się, czy to próba manipulacji, czy też trafiłam na kogoś, kto żyje według reguł, których ja już dawno nie uznawałam za realne. Później, tego samego dnia, kiedy wracałam do swojego wynajmowanego pokoju, w którym czuć było cudze zapachy i gdzie każdy kąt przypominał, że jestem tylko tymczasowa, słowa Mateusza wracały jak echo. Bez pytań, bez warunków. Brzmiało to tak prosto, że aż podejrzanie, ale jednocześnie dawało coś, czego brakowało mi od miesięcy. Kierunek. Tej nocy leżałam w łóżku, patrząc w sufit, który od dawna wymagał malowania. W głowie widziałam nie tylko granatowy płaszcz Mateusza, ale i ten drobny grymas, który pojawił się na jego twarzy, kiedy mówił o babci. Miałam wrażenie, że jej obecność wciąż w nim żyje, że mieszkanie, o którym wspominał, nie było zwykłym lokum, a czymś w rodzaju zamrożonego wspomnienia. Decyzja nie przyszła nagle. To była raczej powolna kapitulacja wobec faktu, że świat, w którym próbowałam radzić sobie sama, kurczył się z każdym dniem. O świcie, choć sama nie wiem, czy to była jeszcze noc, czy już ranek, wysłałam mu krótką wiadomość. Zgoda. Nie odpisał od razu. Dopiero po kilku godzinach dostałam od niego adres i zdanie, które sprawiło, że poczułam niepokój. Lepiej, żebyś przyszła dziś. Nie wiedziałam jeszcze, że te drzwi, które miałam przekroczyć, nie były tylko wejściem do czyjegoś mieszkania. Były początkiem czegoś, co zmieni każdy ruch, każdy wybór i każde słowo, które wypowiem w przyszłości. Stałam więc późnym popołudniem pod bramą kamienicy w Żoliborzu, trzymając w ręku torbę z kilkoma ubraniami i chustką, którą miałam na szyi już od tygodni. Przez chwilę miałam ochotę zawrócić, ale wtedy zauważyłam go w oknie, patrzącego w dół, jakby czekał. Skinął głową. A ja, nie wiedząc jeszcze, czy wchodzę w bezpieczne schronienie, czy w coś znacznie bardziej skomplikowanego, pchnęłam drzwi.
I to był moment, w którym zaczynał się rozdział drugi. Kamienica w Żoliborzu miała w sobie coś z upartego starca. Jej mury były popękane, balustrady wytarte, ale całość stała prosto, jakby z samej zasady odmawiała poddania się upływowi czasu. Wysokie schody skrzypiały pod stopami, a każdy krok rozbrzmiewał jak echo dawno minionych dni. Klucz, który Mateusz włożył w zamek, obrócił się z wyraźnym oporem, jakby i on musiał rozważyć, czy mnie wpuścić. W środku uderzył mnie zapach lawendy zmieszanej z kurzem, który zdawał się osiadać w każdym zakamarku. Powietrze było gęste od wspomnień, choć nie moich. Meble ciemne i masywne nosiły ślady dotyku ludzi, którzy już dawno przestali tu chodzić. Na regałach równo ustawione książki, a na ich grzbietach nazwiska, które znałam tylko ze słyszenia: Wisława Szymborska, Bruno Schulz, Czesław Miłosz. Przesuwałam palcami po krawędziach opraw, jakby były czymś, czego nie powinnam dotykać. To nie był mój świat, a jednak teraz miałam w nim zamieszkać. Nagle ciszę przeciął dźwięk dzwonka. Mateusz spojrzał na mnie, a potem podszedł do drzwi. Otworzył je bez słowa. W progu stała kobieta o krótkich, siwych włosach, z twarzą, na której każdy mięsień wydawał się pracować nad oceną sytuacji. To moja mama, Ludmiła, powiedział Mateusz, odsuwając się, by wpuścić ją do środka. Weszła pewnym krokiem, rozglądając się jak ktoś, kto potrafi w kilka sekund ocenić, co w pomieszczeniu jest na swoim miejscu, a co nie. Zdjęła płaszcz i usiadła na fotelu naprzeciwko mnie, nie pytając, czy może. Wiem, że trudno jest zaufać, zaczęła, splatając dłonie na kolanach. Jej głos był niski, stanowczy, pozbawiony zbędnych ozdobników. Mnie też zostawiono, kiedy byłam w ciąży. Cecylia, babcia Mateusza, dała mi dach nad głową, tak jak on daje teraz tobie. Przyjęłam to. Nie dlatego, że było wygodnie, ale dlatego, że nie miałam innego wyjścia. Patrzyłam na nią ostrożnie. W jej spojrzeniu było coś, co wymuszało szczerość. Milczenie, które powstało po jej słowach, było ciężkie, ale nie duszące. Moja matka powiedziała, że to był mój wybór, wyszeptałam, prawie wstydząc się tego zdania, i że powinnam ponieść konsekwencje. Ludmiła pochyliła się lekko do przodu. Jej oczy błysnęły nie gniewem, ale czymś ostrzejszym, niezgodą. I uważasz, że jesteś sama tylko dlatego, że ktoś tak powiedział? Zapytała, a jej ton nie zostawiał miejsca na ucieczkę w wymówki. Otworzyłam usta, żeby odpowiedzieć, ale słowa nie przyszły. Prawda była taka, że sama nie wiedziałam, w co wierzę. Zamiast tego spuściłam wzrok na dłonie, które zacisnęły się na podłokietnikach fotela. Samotność czasem jest wygodna, ciągnęła po chwili Ludmiła, opierając się z powrotem.
Bo nie musisz nikomu tłumaczyć swoich ran. Ale pamiętaj, tu zawiesiła głos, jakby chciała, żebym zapamiętała każde słowo. Czasem ktoś musi je zobaczyć, żebyś sama mogła przestać się ich wstydzić. Te zdania utkwiły we mnie głęboko, choć udawałam, że ich nie słyszę. Mateusz przez cały ten czas milczał, stojąc z boku. Wydawało się, że zna ten rytuał, że jego matka zawsze mówi w taki sposób, w którym zwykłe zdania brzmią jak rozkazy. Kiedy wstała, żeby wyjść, podeszła do mnie i ku mojemu zaskoczeniu położyła dłoń na moim ramieniu. Wpadnij w niedzielę na obiad do Mokotowa. Zjemy, porozmawiamy. Nie było w tym pytania, raczej stwierdzenie. Otworzyłam usta, żeby odmówić, ale spojrzała na mnie w taki sposób, że po prostu skinęłam głową. Po jej wyjściu w mieszkaniu znów zrobiło się cicho, ale to już nie była ta sama cisza, co wcześniej. Teraz czułam pod skórą dziwny dyskomfort. Nie ten, który rodzi się z podejrzliwości, lecz taki, który pojawia się, gdy ktoś spojrzy na ciebie zbyt głęboko. Przeszłam do pokoju, który Mateusz wskazał jako mój. Stało w nim łóżko, stara szafa i mały stolik przy oknie. Postawiłam torbę na podłodze, ale nie rozpakowałam jej. Nie wiedziałam jeszcze, czy to miejsce jest tymczasowe, czy stanie się czymś więcej. Mateusz pojawił się w drzwiach, opierając się o framugę. Ona taka jest. Jak cię zobaczy, to cię zapamięta i już nie pozwoli się zgubić. Nie jestem pewna, czy tego chcę, powiedziałam szczerze. Nikt nie jest. Na początku. Nie odpowiedziałam. On też nie. Po chwili odszedł, a ja zostałam sama, słuchając odgłosu własnego oddechu i odczuwając coraz wyraźniej, że to miejsce z jego zamkniętymi drzwiami i otwartymi półkami pełnymi cudzych historii zaczyna we mnie coś otwierać. Jeszcze tego wieczoru usiadłam przy stoliku i wzięłam do ręki tomik Szymborskiej. Palce drżały lekko, kiedy przewracałam kartki, jakby dotykały czegoś zakazanego. Nie czytałam, tylko patrzyłam. Nie wiedziałam jeszcze, że niedzielny obiad w Mokotowie stanie się początkiem rozmowy, która zmieni kierunek wszystkiego. I to był moment, w którym zaczynał się rozdział trzeci. Obiad u Ludmiły w niedzielę miał w sobie pozory oficjalności. Stół nakryty starannie, sztućce błyszczące jak nowe, serwetki złożone w równe trójkąty. Ale wystarczyło przekroczyć próg, żeby zrozumieć, że ta formalność jest tylko dekoracją. Dom żył własnym rytmem, a Ludmiła kierowała nim tak, że każdy gość w końcu zrzucał z siebie wszelką sztywność. Paulina, siostra Mateusza, przywitała mnie jak kogoś, kogo zna się od dawna, choć przecież widziałyśmy się po raz pierwszy. Mówiła szybko, przeplatając opowieści o pracy z żartami o bracie, jakby celowo próbowała mnie wciągnąć do rozmowy.
Jej mąż, Radosław, miał w sobie spokojną pewność człowieka, który działa zamiast dużo mówić. Jeśli będziesz potrzebowała czegokolwiek dla dziecka, powiedz od razu, wiem, gdzie szukać i jak załatwić, stwierdził, a ja poczułam, że mówi to zupełnie serio, bez śladu kurtuazji. Staś i Hania, ich dzieci, początkowo przyglądali mi się z ciekawością, szepcząc coś do siebie. Dopiero w połowie posiłku, gdy Paulina nalała im soku, Staś spojrzał na mnie i zapytał: a mogę mówić do pani ciocia Lidia? Hania natychmiast przytaknęła, jakby to był ich wspólny plan od dawna. Możecie, odpowiedziałam, starając się nie zdradzić, jak bardzo mnie to zaskoczyło. Rozmowy przy stole były gęste od wspomnień rodzinnych, żartów i drobnych docinków. Słuchałam, a czasem czułam, że ktoś mnie wciąga do tej sieci opowieści, jakbym była w niej od lat. Ludmiła obserwowała mnie ukradkiem, a ja wiedziałam, że nic z tego, co robię, nie umknie jej uwadze. W drodze powrotnej Mateusz prowadził samochód w milczeniu przez dłuższą chwilę. Patrzyłam przez szybę, czując, że jego cisza nie jest obojętnością, lecz przygotowaniem. W końcu odezwał się. Nie chciałem, żeby to wyglądało nachalnie. Oni po prostu chcieli cię poznać. A dlaczego? Zapytałam odruchowo, nie spuszczając wzroku z drogi. Przez moment wyglądało na to, że szuka odpowiedzi, której jeszcze nie miał. Potem spojrzał na mnie krótko, jakby chciał sprawdzić, czy jestem gotowa usłyszeć. Bo czasami człowiek od razu widzi, kiedy ktoś potrzebuje kotwicy. Ja kiedyś potrzebowałem. Teraz widzę ciebie. Nie odpowiedziałam. Może dlatego, że bałam się, co powiedziałabym w zamian. Może dlatego, że te słowa były zbyt bliskie temu, co ukrywałam przed sobą. Kilka dni później, gdy wracałam z krótkiego spaceru, portier pan Jan zatrzymał mnie przy wejściu do kamienicy. Pani Lidio, jest oferta pracy. Biam księgi zamkowe. Wie pani, ta księgarnia przy placu. Mówiłem im, że ktoś taki jak pani mógłby się nadać. Nie zamierzałam się łudzić. Moja wiedza o literaturze była mniejsza niż o mechanice samochodowej, a o tej ostatniej nie wiedziałam nic. Mimo to poszłam. Wnętrze księgarni pachniało papierem i starą farbą drukarską, a między półkami poruszał się starszy mężczyzna w wełnianym swetrze. Pan Mędrek? Zapytałam. Skinął głową, uśmiechając się tak, jakby już znał powód mojej wizyty. Rozmowa była krótka, powiedziałam wprost. Nie znam się na książkach. Wiem, że to brzmi jak przyznanie się do winy, ale nie chcę udawać. Zamiast zniechęcenia zobaczyłam na jego twarzy rozbawienie.
Książek można się nauczyć, uczciwości dużo rzadziej. Wyszłam stamtąd z umową w ręku i poczuciem, że właśnie wydarzyło się coś, czego wcale się nie spodziewałam. Następnego dnia zaczęłam pracę. Księgarnia miała swój rytm. Poranne układanie dostaw, rozmowy z klientami, którzy czasem szukali czegoś konkretnego, a czasem po prostu chcieli pogadać. Pan Mędrek nauczył mnie, jak patrzeć na książki nie tylko jako na przedmioty, ale jako na historie, które trzeba umieć komuś podać we właściwym momencie. Mateusz zaczął pojawiać się w księgi zamkowe coraz częściej. Czasem kupował książki, które, jak podejrzewałam, i tak trafią na półkę w jego mieszkaniu bez czytania. Innym razem siadał przy małym stoliku z kawą i rozmawialiśmy. Te rozmowy nigdy nie były naglące ani potrzebne w sensie praktycznym, a jednak zawsze zostawiały we mnie coś, co wracało później, wieczorem, kiedy byłam sama. Czasem pytał o drobiazgi, czy w dzieciństwie lubiłam coś czytać, jakie były moje ulubione lekcje w szkole. Innym razem opowiadał o swojej babci, o tym, jak uczyła go cierpliwości w najprostszych czynnościach. I choć nasze wymiany słów były swobodne, czułam, że każde z nich powoli przesuwa granice między nami. Nie wiedziałam jeszcze, że to, co zaczynało się od obiadu w niedzielę i kilku wizyt w księgarni, wkrótce stanie się czymś znacznie trudniejszym do zatrzymania. I to był moment, w którym zaczynał się rozdział czwarty. W sobotnie popołudnie Mateusz zaprosił mnie do Mokotowa. Nie było w tym nic szczególnego w jego tonie, ale w oczach miał coś, co kazało mi przypuszczać, że to spotkanie nie jest zwykłe. Dom Ludmiły był cichy, a Mateusz od razu zaprowadził mnie do pokoju gościnnego na końcu korytarza. Stała tam stara komoda i na niej kartonowe pudło, które wyglądało, jakby czekało na ten moment od lat. Chciałem ci coś pokazać, powiedział, otwierając wieko. W środku były fotografie, żółknące rogi, delikatne pęknięcia na powierzchni papieru. Na jednej z pierwszych zobaczyłam Ludmiłę. Młodą, z brzuchem ciążowym, uśmiechniętą w sposób, który był jednocześnie dumny i niepewny. Obok niej stała Cecylia, elegancka, z dłonią opartą lekko na ramieniu młodszej kobiety. Za nimi w tle kamienica, w której dziś mieszkałam. To było w dzień, kiedy mama się wprowadziła, powiedział Mateusz, wyciągając zdjęcie i podając mi je. Patrzyłam na nie dłużej, niż chciałam się przyznać. Czułam, że te obrazy mają ciężar, którego wtedy jeszcze nie rozumiałam. Mateusz usiadł naprzeciwko mnie, trzymając kolejne zdjęcia w dłoniach, ale zamiast je przeglądać, patrzył prosto w moje oczy.
Nie sprowadziłem cię do Żoliborza z litości. Powiedział to wolno, wyraźnie, jakby każde słowo miało swoje miejsce. Sprowadziłem cię, bo wiem, jak to jest być na samym dnie i myśleć, że nie ma żadnej powierzchni, po której można się wspiąć. Miałam wrażenie, że to zdanie wyjęło ze mnie powietrze. Nie odpowiedziałam od razu, bo w jego głosie było coś, co kazało mi czekać. Zrobił głęboki wdech, a jego spojrzenie nie odrywało się ode mnie ani na chwilę. Myślę, że się w tobie zakochuję. Właściwie jestem tego pewien. Te słowa nie uderzyły mnie samą swoją treścią, lecz tym, że mu wierzyłam. Nie próbował mnie przekonać. On po prostu mówił prawdę, którą nosił już od dawna. Ja też, wyszeptałam, prawie niedosłyszalnie. Nachylił się i pocałował mnie. Krótko, delikatnie, jakby testował granicę, której oboje jeszcze się baliśmy przekroczyć. Pocałunek przerwał nagły ruch w moim brzuchu, kopnięcie dziecka, mocne i wyraźne, jakby ten mały organizm intuicyjnie rozumiał, że wydarzyło się coś ważnego. Mateusz położył dłoń na moim brzuchu i uśmiechnął się, a w jego uśmiechu było coś, co po raz pierwszy sprawiło, że poczułam się bezpiecznie. Czas potem przestał być liniowy. Miesiące mijały w rytmie pracy w księgarni, wieczorów w Żoliborzu i wizyt u Ludmiły, które z początku były ostrożne, a później stały się naturalną częścią mojego życia. Mateusz był obecny, ale nigdy nachalny. Potrafił siedzieć obok, czytając w ciszy, a ja mogłam wtedy oddychać swobodniej niż kiedykolwiek wcześniej. Poród przyszedł nagle, choć lekarze mówili, że to jeszcze nie czas. W szpitalu wszystko działo się szybko. Głosy pielęgniarek i lekarzy mieszały się w jeden szum, a ja trzymałam się faktu, że Mateusz był obok. Widziałam jego dłoń na poręczy łóżka, jego twarz skupioną, ale spokojną. A potem był on, mój syn. Ciepły, ciężki w ramionach, z oddechem szybkim i nierównym. Patrzyłam na jego twarz, szukając podobieństw, choć wiedziałam, że to nieważne. W tamtej chwili dotarło do mnie, że nigdy się nie myliłam, czując strach. Strach był potrzebny, był sygnałem, że to, co nadchodzi, jest większe ode mnie. Ale pomyliłam się, wierząc, że nie ma dla mnie miejsca. Teraz było. I nie chodziło o adres w Żoliborzu czy imię na skrzynce pocztowej. To miejsce miało kształt dłoni, które mnie podtrzymały, twarzy, które na mnie czekały i gestów, które pozostały nawet wtedy, gdy słowa już się kończyły. To miejsce było zbudowane z ludzi, którzy zdecydowali, że jestem częścią czegoś trwałego. I wiedziałam, że cokolwiek się stanie, to właśnie oni, Mateusz, Ludmiła, Paulina, Radosław, Staś, Hania i ten mały człowiek w moich ramionach, pozostaną.